Mam dla Was bardzo ważną informację. Jest mnóstwo oszustów, którzy się pode mnie podszywają. Kopiują moje zdjęcie profilowe, kopiują moje materiały wideo, umieszczają na swoim profilu, gdzie później rzekomo ja się z Wami kontaktuję w prywatnych wiadomościach, ale tak naprawdę to nie jestem ja, tylko ktoś, kto się pode mnie podszywa. Więc bądźcie ostrożni i miejcie na uwadze to, że ja nigdy nie odezwę się do Was jako pierwszy. Nigdy nie napiszę do Was jako pierwszy prywatnej wiadomości, więc tutaj jeżeli rzekomo ja się z Wami kontaktuję jako pierwszy, piszę do Was bezpośrednią wiadomość, no to to tak naprawdę nie jestem ja, tylko to jest oszust, który się pode mnie podszywa. Jeżeli Wy do mnie napiszecie, no to owszem, ja na wiadomości prywatne odpisuję, wtedy jest inny temat, tak? Natomiast jeżeli ktoś do Was na TikToku, YouTube, na Facebooku, obojętnie, pisze jako pierwszy, no i tutaj jeszcze proponuję Wam jakieś świetne, łatwe, proste, szybkie tematy na zarabianie pieniędzy, no to możecie być pewni, że to jest po prostu jakiś oszust. W tej chwili to jest plaga niestety. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie tutaj tworzą się no, ogromne ilości fejkowych kont i na jedno oryginalne konto przypada sto takich kont fejkowych, gdzie oszuści po prostu próbują wyłudzić od Was pieniądze. Także bądźcie mądrzy, roztropni, uważajcie na to, z kim piszecie w internecie, z kim wymieniacie się informacjami i po prostu no, bądźcie ostrożni, nie dajcie się oszukać.